Trzymam swój helem.
Lena. Hejka, tutaj Emilka Wrona na tym kanału. Mam mokre włosy, no bo się niedawno kąpałam. I dzisiaj dam pauzę zaraz, bo będziemy y, nagrywać taki, nie wiem czy tu widzicie, ale balon z helem tutaj mamy i będziemy go zaraz dmuchiwać. To widzimy się zaraz, jak będzie balon gotowy.
Spoko, słuchajcie.
Dobra, jesteśmy, mamy chyba dobry głos, zaraz się widzimy, jak miałam taki głos.
Ej, słuchajcie, patrzcie na mój głos. <laughs> To jest Patito.
Czekajcie.
Ne, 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 pasito. <laughs> Nie, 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 pasito. Ej, widzicie, jaki ja mam głos? Jaki, jaki ja mam helowy głos?
Mogę?
No patrzcie na mój głos. Zaraz Lena będzie go miała. Patrzcie, Lena, jaki ja mam głos. <laughs> La, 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 la.
Jednak no, ale nie starczyło tego, bo się już wykończył ten balon. Jak, jak będą wolne komentarze, to piszcie, czy śmieszny miałam głos, czy nie. Pa, pa!
Lena, chcesz to jajko?